Cześć wszystkim! Jako że zarys gry przedstawiłem wam poprzednio, tak dziś pokażę wam, od czego zacząłem. Drzewko i pojawianie się, rośnięcie... Hmm, pierwsza myśl, gotowe prefaby. Odpowiednio konara, gałęzi i gałązek. Szybko jednak z tego zrezygnowałem. Rysowanie wszystkiego samemu jakoś od razu mnie odrzuciło. Dwa, łączenia gałęzi mogłyby wyglądać dziwnie, więc miałbym problem w problemie. A trzy, gotowe prefaby z gałęziami nie byłyby do końca takie losowe, a to jednak jedno z moich głównych założeń. No chyba że dodałbym sobie jeszcze zabawy z ich długością i tak dalej, mniejsza. Przeglądałem internet, żeby zobaczyć, czy ktoś kiedyś coś podobnego robił, żeby mieć jakiś punkt zaczepienia. Zaglądałem w najdalsze zakamarki, dwoiłem się i troiłem, aby wyszukać to, czego chciałem, i okazało się, że słowo klucz... Mhm, na niewiele się zdało. Natknąłem się na filmik, w którym ktoś użył komponentu Line Render. Okej, spodobało mi się i zostało postanowione, że drzewko będzie renderowaną linią. Stworzyłem więc nowy projekt. Jeszcze nie wiedząc, na jaką platformę chcę, no ale zrobiłem i zacząłem sprawdzać owy komponent. Zacząłem od kodu, nie ukrywając, mocno wzorując się na tym z internetu. Dodałem efekt linii, ustawiłem kilka zmiennych, takich jak na przykład startowy i końcowy punkt, grubość linii, dodałem do niego poprzednio napisany kod, przycisk play i proszę. Pięknie animowana linia, bo takie ma być całe drzewko. Ono ma rosnąć, nie chcę pojawiających się już całych gałęzi, dlatego zostałem przy liniach. Prędkość rośnięcia jest oczywiście do ustawienia. No dobra, ale patrząc na mój piękny rysunek, gałęzie są ładnie powyginane. Jako że widziałem poprzednio u kogoś taki efekt, postanowiłem też taki zrobić. Jednak do tego potrzebne są trzy puste obiekty, kolejny zawierający kod oraz jeszcze jeden z samą linię. Trochę dużo jak na jedną gałąź, a później może to być problematyczne. Wiadomo, można to trochę zoptymalizować, aż to... I uświadomiłem sobie, że nie zrobiłem zapisu. Tak właśnie. Pamiętajcie, żeby zapisywać swoje postępy jak najczęściej się da. Na szczęście usunięta była tylko scena, którą przywrócić do żądanego stanu zajęło chwilkę. Szybkie uporządkowanie, wrzucę te obiekty w jeden, żeby łatwiej było zarządzać. Zaraz, jak był konar. Dobra, linia działa tak jak powinna, ale jak będzie, jeżeli dodam do nich animację? Hmm, no dobra, teraz pytanie. Czy muszę mieć powyginane gałęzie? Jeżeli ma to wyglądać tak jak teraz, to samo ogarnięcie kolejnych gałęzi, żeby się pokrywały, może być czasochłonne. Zrobię konar, który będzie rósł i w jakimś momencie odbijał w bok.
Dodałem gradient do mojego drzewka, żeby nie bolały oczy i zająłem się pniem. Rośnie od początkowego zerowego punktu do punktu pierwszego, gdzie następuje załamanie i rośnie do drugiego, ostatniego punktu. Punkty są losowe, żeby każde drzewko było unikalne. I tak pierwszy punkt ma zakres od ujemnej wartości do dodatniej na osi X i obie dodatnie na Y. W zależności czy pierwszy punkt będzie dodatni albo ujemny, to drugi też taki będzie. Nie chciałem, aby pierwszy konar wyginał się dziwnie, a przy losowych punktach różnie to może być. Żeby co chwilę nie włączać i wyłączać, powinienem już wcześniej zrobić skrypt restartu sceny. No ale robię go teraz. Kilka linijek i pod spacją mogę dowolnie resetować scenę i sprawdzać losowość drzewka. Po ustawieniu zakresu losowości, pierwsza część drzewka, jaką jest pień, uważam za udaną i całkiem fajnie wygląda. Kolejną rzeczą, jaką chciałem dodać, to ta boczna gałąź. Jakoś podoba mi się taka odosobniona, wyrastająca jeszcze na części pnia. Oczywiście będzie to punkt losowy. Aby ułatwić sobie orientację tego punktu, stworzyłem pusty obiekt i dodałem do niego takiego oto sprite'a. Jak widać, punkt znajduje się na linii drzewka. Super! Nie może on być na początku, jak i na końcu, ale w jakimś przedziale, na przykład hmm, od pięćdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu procent długości pnia. Ok, jeszcze teścik. Myślę, że można dodawać gałąź. W tym filmie to na tyle. Zapraszam więc do kolejnego materiału, w którym dodam gałąź do naszego losowego punktu.